Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Gość poranka.
Fundacja Małych Stópek doskonale od lat nam znana. Cieszymy się, że spotykamy dzisiaj w naszej porannej audycji. Jest gościem u nas przyjaciel Radia Głos, pani Marta Wielgosz. Witam bardzo serdecznie.
Witam, szczęść Boże.
Szefowa Fundacji Małych Stópek Starogard Gdański od lat. Ilu już działacie?
Od 8 lat.
Nie do wiary. Od 8 lat. Przypomnijmy w pigułce, na czym polega wasza pomoc.
Przede wszystkim Fundacja Mały Stópek to jest troska o drugiego człowieka. O troska o tego najmłodszego maleństwa, który jest pod sercem matki, którego nie widzimy, a czasami słyszymy jego bicie serduszka. I staramy się robić wszystko, aby to maleństwo się urodziło w godnych warunkach.
I trzeba bardzo często pomagać mamom. To jest chyba ten pierwszy odbiorca i oczekujący pomocy.
Priorytet. Tak jest.
Przed tą audycją, naszym wejściem do studia rozmawialiśmy o takim bardzo konkretnym, jednym z najświeższych przykładów pomocy, w którą musicie się bardzo angażować, chcecie i to robicie. Przypomnij, proszę powiedzieć nam.
Mhm. Tak, tutaj właśnie z księdzem rozmawialiśmy na temat naszej codziennej pracy. Bo to nie tylko jest pakowanie paczek i rozwożenie ich, ale to jest stykanie się z ludzkimi tragediami. No i tutaj właśnie opowiadałam księdzu dyrektorowi o naszej podopiecznej, młodej dziewczynie, która uciekła z Poznania przed swoim mężem, który bił, pił, który znęcał się nad jej dziećmi. Ona tego nie wytrzymała psychicznie i fizycznie i tak jak stała pewnego wieczoru, zabrała swoje dzieci, ubrała je w kurtki, w czapki, wsiadła w pociąg i przyjechała do Starogardu Gdańskiego. Dlaczego do Starogardu? Bo tutaj ma swoją daleką, daleką znajomą z czasów jeszcze szkolnych, która okazała się też naszą podopieczną. Dziewczyny wspierały się nadal się wspierają przez 2 tygodnie. Ona ją wzięła do siebie, do domu. Wspólnie dzieliły się dosłownie każdą kromką chleba, pieluszką, wszystkimi artykułami kosmetycznymi, które przekazujemy na co dzień. Ale to jest bardzo fajna, samodzielna dziewczyna, która pomimo tragedii, która ją spotkała, znalazła sobie mieszkanie. No niestety to mieszkanie jest całkowicie puste. Weszła w mieszkanie, gdzie są dosłownie tylko ściany, jakieś, można powiedzieć, małe meble, elementy kuchni, łazienki. No z trójką dzieci, gdzie najmłodszy ma roczek, bardzo ciężko się mieszka. No, nasza fundacja od razu zaczęła działać. Codziennie wręcz jesteśmy u niej i zwozimy jej potrzebne rzeczy.
Jak i rzeczy pierwszej pomocy, czyli od ręcznika poprzez pościele, kołdry, sztućce, ale też bardzo ważne dla nas to są rzeczy takie bardzo praktyczne, jak lodówka, jak piekarnik, jak pralka, której nie ma. Ona od 2 tygodni nie ma lodówki. Wystawia swoje rzeczy, wszystkie, nie wiem, takie właśnie jak masło, tak, jak artykuły właśnie to wystawia na parapet, bo boi się, że to za chwilę będzie musiała wyrzucić.
Spożywcze.
I tak jest czasami, że robi jakąś potrawę, jakieś jedzenie dla swoich dzieci, a za chwilę musi to wyrzucić, bo jest niedobre, tak? No to nie jest pierwszy przypadek, bo takich przypadków mamy nie tylko w Starogardzie, ale w całej Polsce mnóstwo, gdzie te dziewczyny starają się stanąć na nogi, jednakże nie mają niczego i wtedy dzwonimy, prosimy, chodzimy od instytucji do instytucji, od danej fundacji do danego stowarzyszenia i prosimy o każdą potrzebną rzecz.
To jest ogromnie ważne. Jeszcze na moment pozostańmy przy tym przykładzie. Dzieci są w jakim wieku?
Dziewczynka najmłodsza ma roczek, później jest kolejna dziewczynka, która ma 4 latka i chłopiec 7-letni, który już od dzisiaj poszedł pierwszy dzień do szkoły w Starogardzie.
Jeżeli chciałby ktoś z naszych radiosłuchaczy w jakiejkolwiek formie pomóc, to co, to zgłaszać się do was. Fundacja Małych Stópek Starogardański.
Zgłaszać się do nas, tak, bo dzieci nic nie mają, dosłownie, i potrzebne są meble dla, no właśnie, dla chociażby dla tych dzieci, dla tego chłopca, biurko, krzesełko. On nie ma gdzie robić lekcji, on nie ma podstawowych rzeczy do szkoły. Oczywiście szkoła zapewniła książki, ale no widzę, że to są dzieci, które nie mają ubrań. To młodsze rodzeństwo nie ma się czym bawić, nie ma lalek, nie ma zabawek, więc potrzeby są ogromne i jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał w jakikolwiek sposób pomóc tej rodzinie albo innej, bo takich właśnie rodzin mamy codziennie bardzo dużo, to prosimy o kontakt.
Jesteście więc z tego przykładu widać często takim naprawdę pogotowiem ratunkowym.
No tak, staramy się być. Staramy się być.
Nasza rozmowa, bo przecież ich jest bardzo wiele i bardzo się cieszę, że możemy siebie nawzajem uwrażliwiać na potrzeby ludzkiej biedy, jest już taka, gdzie w tle chcemy widzieć święta Bożego Narodzenia, tak bardzo rodzinne, ciepłe. Akcja, kolejny rok pięknej akcji Paczuszka dla Maluszka, o czym chcemy przypomnieć właśnie dzisiaj.
W tym roku po raz 11 ogólnopolska i przedświąteczna akcja zbierania najpotrzebniejszych rzeczy, artykułów kosmetycznych nie tylko dla naszych podopiecznych, ale też dla wszystkich domów samotnej matki, domów dziecka, hospicjów, szpitali, No właśnie, to jest taka akcja, która rusza od 3 grudnia. Już na stronie www.paczuszka dla maluszka można się zgłaszać. Jeżeli ktoś chciałby zostać koordynatorem, to może się zgłosić. Gdzie zrobić taką akcję, to szczerze obojętnie, czy to jest parafia, czy to jest szkoła, czy to są studia, czy to jest prywatny dom, czy to przedszkole. Nam zależy na dużej ilości ludzi, którzy chcieliby włączyć się właśnie w taką akcję, którzy chcieliby zostać koordynatorami, bo tych placówek w całej Polsce mamy tysiące. I tysiące, a wręcz miliony paczek wtedy wydajemy do wszystkich placówek, gdzie jest ogromna potrzeba.
Ja kolejny raz wrócę, bo to myślę, że dla słuchaczy jest bardzo ważne wyjaśnienie, ponieważ wiemy, że w tej chwili w Polsce jest bardzo duża pomoc socjalna.
Mhm.
Samo 500+ sprawia, że jest pomoc, ale na przykładzie tej matki, która musiała uciekać z minuty na minutę przed draniem, który zadręczał rodzinę jej i trójkę dzieci.
Tak.
Ktoś powie, no ale przecież ona ma 500+, ma?
Nie, nie ma.
No właśnie.
Ona nie ma, bo pieniążki, które dostawała, to wpadały na konto jej męża. Więc ona od momentu, kiedy wydostała się z tego mieszkania i od niego, nie ma 500+, nie ma żadnej pomocy, tak? Bo najbliżsi się odwrócili. I jedyną pomocą to jest jej przyjaciółka i nasza fundacja, tak? Więc nie ma 500+ na razie, na dzień dzisiejszy nie ma żadnych alimentów, bo to czy wszystko trwa, czym ona to złoży, czym to wszystko dojdzie do momentu, kiedy otrzyma jakieś pieniądze z jakiejkolwiek instytucji, często bardzo, bardzo długo trwa. A to jest osoba, która od 2 dni nic nie jadła, która przekazuje wszystkie swoje jakieś tam zdobyte pieniążki dla swoich dzieci, które chorują. Opłaca im lekarzy, opłaca w aptece leki, więc trzeba działać i to bardzo, bardzo szybko.
I to jest taki konkret, na którym można właśnie zilustrować, jak taka pomoc, no i takie byśmy nawet trochę powiedzieli, zapasy byłyby potrzebne u was w Fundacji Małych Stópek, żeby w sytuacjach tak nagłych reagować.
Mhm. My niekiedy mamy po 2-3 sytuacje dziennie takie właśnie.
Więc
Niekiedy jest tak, że to jest raz, dwa razy w miesiącu, a niekiedy jest 2-3 razy w tygodniu. Więc faktycznie takich zapasów finansowych, czy takich właśnie zapasów co do, nie wiem, chociażby właśnie jakichś takich, nie wiem, artykułów gospodarstwa domowego, tak, czy jakichś lodówek, pralek, my naprawdę potrzebujemy bardzo, bardzo dużo.
w tych towarach pierwszej potrzeby. Mhm. Paczuszka dla maluszka, więc szczególnie tutaj oczywiście nowe zakupione, tutaj powiedzmy sobie szczerze, prosimy o zabawki nowe,
Tak, poprosimy. Mhm.
Te produkty drogeryjne, osobiste, do osobistej higieny dla matki, dla dziecka, tak pewnie?
Oczywiście, bo to nie tylko właśnie jest to maleństwo, czy to rodzeństwo, ale tam jest ta młoda dziewczyna, która często nie ma potrzebnych rzeczy dla siebie, nie ma kosmetyków, nie ma ubrań, a też jako właśnie młoda dziewczyna chciałaby wyjść, cieszyć się tym, że ma wspaniałe dzieci, że wydostała się, bo to jest niesamowita odwaga, że ona w środku nocy spakowała swoje dzieci i przeniosła się do obcego miasta. Ona tutaj nikogo nie zna, a pomimo tego chce zacząć od nowa swoje życie.
To, co pani mówiła, jedno jest w jej życiu w tym momencie odczuciem dodatnim, że jest spokojna, że nie przeżywa katorgi, którą miała tam.
Jest. Śpi spokojnie, śpi spokojnie, nie ma koszmarów. Nadal gdzieś w głowie z tyłu ma lęk, co będzie, gdy on ją znajdzie, gdy znajdzie dzieci, co będzie, jak właśnie otworzy rano lodówkę, a lodówka będzie pusta, co ona powie swoim dzieciom, ale po to jesteśmy my, po to są państwo, którzy też bardzo wspierają naszą fundację. Z takiego właśnie wdowiego grosza, który państwo przychodzą, pukają do fundacji, pomagają nam. I do tego właśnie bardzo, bardzo państwa zachęcamy, bo sami sobie nie poradzimy.
Paczuszka dla maluszka. Już na pewno warto, abyśmy mieli koncepcję pomocy, byśmy szukali pewnie bardzo często w naszych parafiach.
Mhm.
Będzie to ogłaszane w innych punktach, gdzie będzie można przynieść taki ładny, duży prezent, w którym będą te środki podstawowej pomocy, szczególnie higieniczne czy zabaweczki dla dzieci, aby na święta i w ogóle żeby wam zapasy rosły.
Prezent. <laughs>
To jest, bo potrzeb jest wiele.
Tak, przez cały rok.
To jest dość dziwne, ale rzeczywiście mimo, że społeczeństwo no bogaci się, jest w coraz lepszej kondycji, jest jeszcze wiele biedy i widać, bo pani mówi też, że o pomoc do was zgłaszają się też inne instytucje.
Inne instytucje. Tak, nie ma tygodnia, gdzie inne instytucje ze Starogardu albo z innych miast nie dzwonią do nas o pomoc, bo właśnie, bo wiedzą, że nigdy nie odmawiamy pomocy, tak? Dla nas liczy się człowiek, a czy ten człowiek ma 2 tygodnie, czy ten człowiek ma 70 czy 80 lat, dla nas liczy się człowiek i jego spokój, jego potrzeby. To jest dla nas najważniejsze.
Gdzie przechować takie towary macie? Jeżeli troszeczkę się nagromadzi, to macie.
Mamy. Mamy duży magazyn. Jak nie będziemy mieli miejsca, to na pewno uda nam się zdobyć kolejne miejsce, więc o to się w ogóle nie martwimy. Właśnie, nam często sen spędza z oczu to, że jak pewnego dnia się obudzimy, pójdziemy do magazynu, a magazyn będzie pusty. I co powiemy osobie, która przyjdzie po potrzebne rzeczy, po mleko, po kosmetyki czy po lekarstwa dla swoich dzieci. No ale jednak nigdy się tak nie zdarzyło i Z pomocą Ducha Świętego działamy i niesiemy tą pomoc.
I pewnie też myślę, bo bardzo duży kult macie i promujecie świętego Jana Pawła II jako patrona rodzin, to też państwa osobiste doświadczenie, o którym nieraz wspominaliście przy różnych okazjach, a to papież rodzina, więc na pewno jego wstawiennictwo jest potrzebne, a my mamy być dobrym narzędziem w tym.
Oj tak. Ogromne.
Paczuszka dla maluszka już niebawem, a więc bądźmy, nasłuchujmy, gdzie będzie informacja w naszym środowisku, gdzie można z taką pomocą pobiec. To będzie na czas świąteczny, ale oczywiście poza pomocą materialną w konkretnych towarach, przedmiotach można też wspomóc, macie konto.
Mamy konto, więc można przesyłać pieniążki na to konto. Paczuszka dla maluszka to faktycznie to jest taki okres przedświąteczny, ale mamy różne inne akcje, jak na przykład akcja Tak Niewiele, gdzie tu organizujemy pomoc dla osób z niepełnosprawnością intelektualną, gdzie współpracujemy też z takimi ośrodkami, gdzie można zgłosić taki ośrodek, zgłosić taką osobę, na przykład właśnie z niepełnosprawnością intelektualną i zrobić prezent właśnie dla tej jednej wyjątkowej osoby, żeby podarować jej uśmiech, żeby też miała piękny prezent, przekazany oczywiście przez naszą fundację. Więc tych akcji jest mnóstwo przez cały rok, tak? Przecież młode pary, które biorą ślub, Podziel się szczęściem. To jest kolejna akcja, gdzie mogą zebrać piękne prezenty zamiast kwiatów, które dostają od swoich gości, czy wina, czy totolotka. To proszą w zaproszeniach, że coś dla Fundacji Małych Stópek. I wtedy to jest niesamowita radość, kiedy oni przyjeżdżają do nas często z bardzo daleka i mogą przekazać wszystkie prezenty od swoich gości i podzielić się z naszymi podopiecznymi.
No jest to bardzo wychowawcze i jeszcze raz się odwołam do doświadczenia tej pani, która znalazła dzięki wam pomoc też i swojej koleżance w Starogardzie Gdańskim, bo pani też, jak mówi, prawie codziennie tam zagląda. Zajrzała też pani ze swoimi dziećmi. Proszę powiedzieć, jak córeczka zareagowała. To jest takie urocze.
Tak, ja staram się wychowywać właśnie moje córki, żeby bardzo często widziały tą drugą stronę światła. Więc zaproponowałam moim córkom, no jak zawsze, one wiedzą, że mama o różnych porach wyjeżdża do podopiecznych. Zaproponowałam, czy nie chcą jechać ze mną. Moja 5-letnia Klara, gdy dowiedziała się, że jadę też do małych dzieci, zaproponowała, że ona będzie chciała podarować coś z swojego pokoju dla rówieśników. No wyszła z ogromną, dużą siatką różnych zabawek, książeczek, lalek. Gdy przyjechała na miejsce, spojrzała na tą czteroletnią koleżankę. Wyściskała ją, zdjęła długi warkocz z włosów Elzy, bo dziewczynka powiedziała, że kocha Annę i Elzę z Krainy Lodu. Podarowała jej te prezenty, które ściągnęła z swojego pokoju. No widziałam w oczach mojej córki 5-letniej niesamowite wzruszenie i takie przejęcie, że może coś dać od siebie, że to było coś ważnego dla niej, ale mogła się podzielić z drugim małym człowiekiem czymś pięknym. I to uczy moje córki, ale także właśnie ich przyjaciół, znajomych, którzy często też przychodzą do naszego domu, dużo empatii, że trzeba z człowiekiem się dzielić wszystkim, czym się ma.
I właśnie chodzi o to, że jest ten wielki, wspaniały moment wychowawczy. Niech dzieci w domach, niech rodzice mówią, zbieramy dla waszych rówieśników potrzebujących, coś odłóżcie, coś przekażcie od siebie.
Tak.
To jest wychowawcze, dzielenie się, a my nie wiemy.
Nie wiemy, co nas czeka. Tak, może za jakiś czas ta dziewczynka pomoże mojej Klarze, czy w szkole, czy gdzieś właśnie w jakimś innym miejscu. I to właśnie ona jej poda rękę, bo będzie pamiętała, że jeszcze, nie wiem, kilkanaście albo kilkadziesiąt lat temu to Klara przyniosła jej pierwszego misia. No właśnie, nie wiemy, co nas czeka, a warto się podzielić i być blisko przy tej drugiej, często bardzo nieznanej obcej osobie.
I to pięknie robi Fundacja Małych Stópek Starogardański. Pani Marta Wielgosz była naszym gościem. Dziękujemy.
Dziękuję.
I pamiętajmy, paczuszka dla maluszka już niebawem wystartuje z tą <laughs> piękną pomocą. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu.